Teraz już wiem, czemu ona to czyta. Nie wiedziałem, że już jesteś. Czy to są... Tak. Okulary do czytania. Boże! Wziąłem książkę i okazało się, że te literki są tak małe. A nie możesz tego trzymać trochę bliżej? Próbowałem! Próbowałem nawet tak! I nic nie dało. Dlatego kupiłem te okulary. Nie! Nie potrzebujesz ich. To jeszcze nie jest ten czas. A widziałeś, że ktoś obcy zaparkował na naszym podjeździe? Czy ty właśnie robisz za monitoring miejski? Ja tylko chciałem przypilnować tu porządku, żeby nikt za szybko nie jeździł i źle nie parkował. Jak taka stara baba w oknie. Czy to te niewinne dzieci, które grają w piłkę? Tak. I zawsze grają po szóstej. Zaczęły ci przeszkadzać, prawda? <gasps> Otwórz swojego laptopa. Czy ty właśnie przeglądałaś domy, na które cię nie stać, tak po prostu dla zabawy? Ja po prostu chciałabym mieć swój ogródek i sadzić w nim groszek i hodować kuski. Spójrz na czcionkę w moim telefonie. I tak ledwie co mogę tu przeczytać. Boże, co ja wyprawiam? Misia, to chyba jest naturalne. Starzejemy się razem. Poprawka, kochany, to ty się starzejesz, ja będę wiecznie młoda. O! Podaj Voltaren! No mówiłem, czasu nie oszukasz.